My name is Fadi Zabad. I'm, I'm Lebanese, uh, born and raised in Beirut, Lebanon. Uh, I lived there during most of the Civil War, which was during nineteen seventy-five to nineteen ninety. Uh, and towards the end, uh, after the war had ended, I was still in high school and uh, managed to go with some friends in the photography club to take some pictures of the damage after the war in downtown Beirut. This was around twenty, twenty-one years ago. I, I took these pictures and they've been lying in the drawer ever since. Uh, and now, I don't know how, but somehow they're being exhibited in Warsaw for the first time ever. And, uh, and I'm here to, to see the opening of, of this uh, exhibition on August first, seventy years to the day for the Warsaw Uprising. I'd like to thank, uh, thank you all for coming. It's, uh, it's amazing to see so many people interested in this kind of uh, exhibition. And obviously this would not be possible without, without Dominika here and, and her team. Thank you very much for making this happen.
W Bejrucie bardzo trudno nie, nie zauważyć śladów wojny. I ta wojna jest bardzo obecna tam. Zobaczyłam te zdjęcia po raz pierwszy w Bejrucie w dwa tysiące dwunastym roku. Fadi tak trochę od niechcenia e, mi je pokazał. I patrząc się na te zdjęcia, pomyślałam, o rany, one tak trochę wyglądają jak Warszawa z czasów wojny, czy Warszawa z Powstania Warszawskiego. Mm, I pomyślałam, że być może mm, moglibyśmy pokazać zdjęcia Fadiego tutaj w Warszawie i że być może rocznica Powstania Warszawskiego jest dobrym momentem, żeby je pokazać.
World War Two, during World War Two?
Kiedy po raz pierwszy usłyszałem o pomyśle Dominiki na e, zrobienie wystawy zdjęć zniszczonego Bejrutu pierwszego sierpnia w siedemdziesiątą rocznicę powstania i zestawienie, zamierzone zestawienie tych obrazów z obrazami, które kojarzą nam się z zniszczoną Warszawą, uznałem, że to jest znakomity pomysł i niesłychanie nam, nam w Polsce potrzebny, ponieważ my po prostu e, bardzo skupiamy się na naszej własnej historii, e, czyniąc nasze własne doświadczenie historyczne czymś wyjątkowym, nieporównywalnym i tym samym robimy sobie jakoś krzywdę, ponieważ e, zamykamy się w pewnym zaścianku.
Chciałam troszeczkę rozszerzyć tą perspektywę, bo tak jak każde doświadczenie traumy czy katastrofy jest bardzo partykularne dla ludzi, czasu i miejsca, tak niestety jest w bardzo brutalny sposób powtarzalne. Zależało mi na tym, żeby zobaczyć tą rocznicę Powstania Warszawskiego w kontekście innych wydarzeń, innych katastrof, ale też w kontekście tego, co się dzieje dzisiaj, tak? My na szczęście, na nasza trudna historia stała się siedemdziesiąt lat temu, e, natomiast dzisiaj to, co się dzieje w Syrii, czy to, co się dzieje w Izraelu i Palestynie, to są w jakiejś mierze podobne sytuacje.
The last wars that were fought, uh, I don't know, like in the United States, they're not used to war. In Europe, very few countries have experienced war since, since World War Two. Uh, so for, for me, having lived through it, I, I tend to, to feel more when I watch it on T V, because I know what it feels like to, uh, to live in the, in the basement, for example, or, or to hear sirens and to hear bombs raining around you. It's, it's very difficult to look around the world and, and see a lack of empathy for the other. And I say this specifically today, I mean, looking at Palestine, how can you look at these children being killed and not feel, and not feel that something's wrong?